Pięć ciekawych faktów dotyczących Twojego ciała. Fakt pierwszy. Czy wiesz, że Twoje serce bije średnio sto tysięcy razy dziennie? To ponad trzydzieści pięć milionów uderzeń rocznie. Ale to nie wszystko. Serce działa tak efektywnie, że pompuje krew do każdej komórki Twojego ciała w ciągu zaledwie kilku sekund. Dzięki temu, nawet kiedy odpoczywasz, Twoje ciało otrzymuje niezbędny tlen i składniki odżywcze. Subskrybuj ten kanał, aby nie przegapić więcej fascynujących faktów. Fakt drugi. Twoja skóra, największy organ Twojego ciała, waży około szesnaście procent całkowitej masy ciała i ma powierzchnię około dwóch metrów kwadratowych. Skóra nie tylko chroni Cię przed czynnikami zewnętrznymi, ale również pomaga regulować temperaturę ciała i eliminuje toksyny przez pot. Co ciekawe, skóra ciągle się odnawia. Co miesiąc tracisz i odzyskujesz trzydzieści tysięcy martwych komórek na minutę. Fakt trzeci. Mózg człowieka to niesamowity organ, który pracuje nieustannie, nawet podczas snu. Generuje tyle energii, że mogłaby ona zasilić żarówkę o mocy dziesięciu watów. Ale to nie wszystko. Mózg też jest odpowiedzialny za przetwarzanie miliardów informacji każdego dnia, co pozwala nam myśleć, czuć, podejmować decyzje i reagować na otoczenie. Ty też zareaguj w komentarzach i powiedz, co o tym myślisz. Czy wiedziałeś o tych faktach wcześniej? Fakt numer cztery. Każdy człowiek ma unikalny zapach, podobnie jak odciski palców. Twój zapach jest wynikiem mieszanki genetyki, diety, środowiska i bakterii żyjących na twojej skórze. Ciekawostką jest fakt, że zapach zmienia się w ciągu dnia, w zależności od poziomu stresu, aktywności fizycznej czy nawet emocji. Fakt piąty. Twoje kości są cztery razy mocniejsze od betonu, a jednocześnie są niesamowicie lekkie i elastyczne. To właśnie dzięki tej elastyczności kości mogą absorbować uderzenia i naprężenia, chroniąc cię przed urazami. Co ciekawe, najtwardszą kością w ciele jest kość udowa, która jest w stanie wytrzymać nacisk do trzydziestu razy większy niż masa ciała człowieka. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj ten kanał i poznaj więcej ciekawych faktów.